Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w A Z S A W F News
Witają Państwa Miłosz Grzybowski
oraz oczywiście Kamila Korycka.
W dniu dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Warszawie odbyła się uroczysta gala siedemdziesięciopięciolecia Klubu Sportowego A Z S A W F Warszawa, jedno z najważniejszych wydarzeń w historii akademickiego sportu w Polsce.
To niezwykłe spotkanie zgromadziło legendy sportu, wybitnych działaczy, trenerów oraz przedstawicieli świata polityki i nauki, którzy przez lata wspierali rozwój klubu i polskiego sportu.
Uniwersjada. Czym jest uniwersjada? Uniwersjada to największa na świecie międzynarodowa impreza sportowa dla studentów organizowana przez F I S U, Międzynarodową Federację Sportu Uniwersyteckiego. To swoiste igrzyska olimpijskie studentów, które przyciągają tysiące młodych sportowców z całego globu.
W dniach szesnastego siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Niemczech odbyła się trzydziesta druga letnia Uniwersjada dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli jedno z największych wydarzeń sportu akademickiego na świecie.
Na tej prestiżowej imprezie nie mogło zabraknąć reprezentantów A Z S A W F Warszawa.
Nasz klub oraz uczelnię dumnie reprezentowało aż dwudziestu dwóch zawodników, którzy rywalizowali w różnych dyscyplinach sportowych, takich jak lekka atletyka, wioślarstwo, pływanie, szermierka, judo czy taekwondo.
Dla wielu z nich był to nie tylko start w międzynarodowych zawodach najwyższej rangi, ale także niezapomniana przygoda i doświadczenie, które zaprocentuje w ich dalszej karierze sportowej.
Złoty medal wywalczyła Weronika Bartnowska w sztafecie cztery razy czterysta metrów mix, pokazując niesamowitą determinację, szybkość na ostatniej zmianie.
Srebrny medal w sztafecie cztery razy czterysta metrów kobiet zdobyły Weronika Bartnowska i Julia Słocka, potwierdzając swoją klasę wśród najlepszych biegaczek uniwersyteckich świata.
Dwa srebrne krążki trafiły w ręce Wiktorii Piotrowskiej w pływaniu oczywiście, w sztafetach cztery razy sto stylem zmiennym kobiet oraz cztery razy sto stylem zmiennym mieszanej.
Kazimir Kujda sięgnął po srebro w wioślarstwie, startując w silnej osadzie ósemki.
Na podium stanęła również Wiktoria Kalinowska, zdobywając brązowy medal w dwójce podwójnej w wioślarstwie.
Ostatni, ale nie mniej ważny brąz powędrował do Nikoli Lisowskiej, która rywalizowała w taekwondo w kategorii do pięćdziesięciu siedmiu kilo.
Nie możemy też zapomnieć o naszym dyrektorze klubu Arturze Słomce, który jako kierownik drużyny siatkarzy wywalczył złoty medal uniwersjady, pokonując w finale Brazylię trzy do zera.
W sumie nasi reprezentanci przywieźli siedem medali, jeden złoty, cztery srebrne i dwa brązowe, pokazując, że A Z S A W F Warszawa to kuźnia sportowych talentów na światowym poziomie.
Nasi zawodnicy pokazali ogromne zaangażowanie, wolę walki i prawdziwego ducha fair play. Dokładnie to, co wyróżnia A Z S A W F Warszawa od lat.
Dziękujemy wszystkim reprezentantom za godne reprezentowanie naszego klubu, uczelni oraz kraju. Jesteśmy z Was dumni. Przechodząc do Akademickich Mistrzostw Polski, Dominika Woszczenko, studentka pierwszego roku pielęgniarstwa, sięgnęła po brązowy medal podczas ampów w karate W K F.
Jeśli chodzi o Akademickie Mistrzostwa Polski w pływaniu, to w tym roku odbyły się w Lublinie w dniach czwartego szóstego kwietnia i nasi reprezentanci wrócili z workiem medali.
Złoto w sztafecie cztery razy pięćdziesiąt metrów stylem zmiennym kobiet wywalczyły Weronika Morciszek, Aleksandra Bałda, Wiktoria Piotrowska oraz Ines Pogorzelska.
Ze srebrnym medalem do Warszawy wrócił oczywiście Kacper Klimczak na sto metrów stylem dowolnym oraz Wiktoria Piotrowska na dwieście metrów stylem motylkowym.
Brąz powędrował natomiast do Aleksandry Sierpień pięćdziesiąt metrów stylem klasycznym i pięćdziesiąt metrów stylem grzbietowym, Wiktorii Radek dwieście metrów stylem klasycznym oraz do sztafety cztery razy pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym kobiet. W składzie Wiktoria Radek, Zuzanna Madej, Anna Kamińska oraz Aleksandra Sierpień.
A do tego zdobyliśmy aż dwadzieścia trzy miejsca na podium w klasyfikacji wychowania fizycznego, dwadzieścia sześć awansów do finałów, co również się przełożyło na piąte miejsce w klasyfikacji medalowej, drugie miejsce w punktacji generalnej kobiet oraz szóste miejsce w punktacji generalnej mężczyzn.
Przechodząc do sportów walki, w dniach piętnastego szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego w Białymstoku odbyły się Akademickie Mistrzostwa Polski w judo, w których nasi reprezentanci z A W F Warszawa pokazali prawdziwą klasę.
Ze złotymi medalami do Warszawy wrócili oczywiście Aleksandra Kowalewska w kategorii do siedemdziesięciu ośmiu kilo, Zuzanna Woźniak w kategorii do czterdziestu ośmiu kilo, Jakub Pec w kategorii do siedemdziesięciu trzech kilo oraz Michał Wąsikowski w kategorii do dziewięćdziesięciu kilo.
Srebrny medal wywalczył Oskar Rogalski w kategorii do dziewięćdziesięciu kilogramów, natomiast brąz padł łupem Jakuba Witkowskiego w kategorii do osiemdziesięciu jeden kilogramów.
Oprócz tego nasza uczelnia zajęła drugie miejsce w klasyfikacji generalnej uczelni, ustępując tylko A W F Katowice. Choć od tych zawodów minęło już kilka tygodni, ten wynik dalej dla mnie robi ogromne wrażenie. Akademickie Mistrzostwa Polski w trójboju siłowym klasycznym odbyły się w Katowicach w dniach dziewiątego jedenastego maja. W kategorii sto dwadzieścia kilo plus nasz zawodnik Bartłomiej Tuszyński sięgnął po srebrny medal.
osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego Warszawa gościła Akademickie Mistrzostwa Polski w szermierce, a wśród najlepszych szablistek znalazła się Daria Skonieczna, która stanęła na trzecim stopniu po- podium w całych zawodach.
Akademickie Mistrzostwa Polski w lekkiej atletyce w tym roku odbyły się w Poznaniu w dniach dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego maja. Stadion Golęcin tętnił sportowymi emocjami, a nasi zawodnicy w okrojonym składzie stanęli aż siedem razy na podium.
Wśród wyników naszych reprezentantów w biegu na osiemset metrów mężczyzn Dominik Adamczewski z czasem minuta pięćdziesiąt dwie sekundy i trzydzieści jeden setnych wywalczył brązowy medal.
sto dziesięć metrów przez płotki i tutaj Olgierd Michniewski z czasem czternaście zero zero sięgnął po srebrny medal.
W biegu na czterysta metrów przez płotki kobiet Julia Żegań z czasem pięćdziesiąt osiem sekund czterdzieści jeden setnych wywalczyła srebro.
W skoku dal mężczyzn Jakub Ptasiewicz z wynikiem siedem pięćdziesiąt sześć zajął drugie miejsce, a jego kolega z uczelni Dawid Robakowski z wynikiem siedem czterdzieści brązowy medal.
W rzucie młotem kobiet Aleksandra Nowaczewska osiągnęła wynik pięćdziesiąt dziewięć metrów i trzydzieści cztery centymetry, co udało się przełożyć na złoto Akademickich Mistrzostw Polski.
Rzut oszczepem mężczyzn i tu Eryk Kołodziejczak z wynikiem siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden wywalczył drugie miejsce. Akademickie Mistrzostwa Polski w strzelectwie sportowym w tym roku odbyły się w Ustce w dniach piątego siódmego maja. I tu nasza prawdziwa gwiazda, czyli oczywiście Wilhelmina Wośkowiak, zdobyła trzy złote medale w następujących kategoriach. Karabin w trzech postawach kobiet z pięćdziesięciu metrów
Karabin pneumatyczny kobiet z dziesięciu metrów.
oraz karabin sześćdziesiąt strzałów leżąc z pięćdziesięciu metrów. Gratulujemy Wilhelmina Wośkowiak i mamy nadzieję, że w tym roku również nas zaszczyci swoją obecnością na tych zawodach.
Przenosząc się na nasze lokalne podwórko w Akademickich Mistrzostwach Warszawy i Mazowsza również nie zabrakło pełnych emocji. W biegu na orientację Paulina Dzwonkowska z A W F Warszawa wywalczyła złoty medal, natomiast jej koleżanka Aleksandra Dobosz srebro.
W biegach przełajowych drugie miejsce zajęła Izabela Kuczaba-Wel-Kuciabińska.
Jeśli chodzi o ergometr wioślarski, Weronika Grad wywalczyła brąz w kategorii lekkiej, natomiast w klasyfikacji drużynowej kobiet mieliśmy wysokie drugie miejsce.
W futsalu kobiet podopieczne trenera Pawła Szymańczuka oraz Adriana Frankowskiego zajęły drugie miejsce.
Natomiast ich koledzy z futsalu mężczyzn pod okiem selekcjonera Zbigniewa Tyca zajęli pierwsze miejsce.
W koszykówce kobiet zawodniczki trenera Oskara Blaszkiewicza zajęły trzecie miejsce w całych rozgrywkach.
Natomiast nasi koszykarze z trenerem Andrzejem Kierlewiczem na, na czele zajęli pierwsze miejsce w drugiej lidze, awansując tym samym do pierwszej ligi.
W lekkiej atletyce Weronika Bielińska na dwieście metrów zajęła pierwsze miejsce, a na czterysta metrów drugie miejsce. Barbara Drzewiecka na osiemset metrów zajęła drugie miejsce, Franciszek Durka na sto metrów pierwsze miejsce, Bartosz Krzysztof na tysiąc pięćset metrów trzecie miejsce, nasz kochany magister Łukasz Gutkowski na trzy kilometry Uplasował się na drugiej pozycji, a w pchnięciu kulą Piotr Goździewicz zajął pierwsze miejsce.
I ponownie sporty zespołowe, piłka nożna kobiet. Nasze piłkarki ponownie pokazały klasę i zajęły trzecie miejsce w rozgrywkach w piłce nożnej kobiet.
Piłkarki ręczne również zdominowały całe rozgrywki, kończąc na pierwszym miejscu, nie przegrywając żadnego meczu w całym turnieju.
Jeśli chodzi o piłkę siatkową kobiet, podopieczne selekcjonerów państwa dziekańskich w finałowych rozgrywkach Final Four zajęły wysokie czwarte miejsce.
Przechodząc na basen, reprezentanci naszej uczelni po raz kolejny udowodnili, że należą do ścisłej czołówki akademickiego pływania w Polsce. W trakcie zawodów zdobyli wiele miejsc na podium, a ich znakomite występy zapewniły naszej uczelni pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej kobiet, jak i mężczyzn.
Jeśli chodzi o sukcesy indywidualne, Wiktoria Pasierowska zajęła trzecie miejsce w pięćdziesięciu metrach stylem dowolnym.
Kasper Klimczak drugie miejsce na pięćdziesiąt metrów stylem dowolnym.
Aleksandra Sierpień zdobyła srebrno w pięćdziesięciu metrach stylem klasycznym oraz złoto w pięćdziesięciu metrach stylem grzbietowym.
Wiktoria Radek zajęła trzecie miejsce na pięćdziesiąt metrów stylem klasycznym oraz wywalczyła złoto na sto metrów stylem zmiennym.
Natomiast Miłosz Grzybowski uplasował się na pierwszej pozycji w pięćdziesięciu metrach stylem grzbietowym.
Wiktoria Piotrowska pokazała dominację na pięćdziesiąt metrów stylem motylkowym.
Srebro padło łupem również Aleksandry Bałdy w pięćdziesięciu metrach stylem motylkowym.
Jan Brzuska wyrwał również srebro na pięćdziesiąt metrów stylem motylkowym.
Filip Zdanowski zdobył srebrny medal w stu metrach stylem zmiennym.
Przechodząc do sztafet, zawodnicy A W F Warszawa wywalczyli pierwsze miejsce w sztafecie cztery razy pięćdziesiąt dowolnym mix w składzie Tkacz, Klimczak, Piotrowska, Radek. Pierwsze miejsce w sztafecie cztery razy pięćdziesiąt metrów dowolnym kobiet Pogorzelska, Niedziałkowska, Radek, Bałda. Pierwsze miejsce w sztafecie cztery razy pięćdziesiąt dowolnym mężczyzn w składzie Klimczak, Zdanowski, Kasprzak, Grzegorczyk. Pierwsze miejsce w sztafecie cztery razy pięćdziesiąt zmiennym kobiet w składzie Sierpień, Dobroczyk, Pasierowska, Piotrowska. Oraz drugie miejsce w cztery razy pięćdziesiąt metrów stylem mężczyzn Grzybowski, Tkacz i Szczęsny.
Dzięki świetnym startom indywidualnym i drużynowym A W F Warszawa wywalczył pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej wśród uczelni.
Taką ekipę zmontowałem.
A mówimy w snowboardzie, w którym Zofia Błażewska w slalomie kobiet wywalczyła pierwsze miejsce, natomiast w generalce kobiet mieliśmy wysokie drugie miejsce, a wśród mężczyzn trzecie.
Przechodząc do Anwimu w szachach, zajęliśmy pierwsze miejsce w klasyfikacji drużynowej i skład naszej zwycięskiej drużyny to Grabicki Piotr, Łukaszewska Magdalena, Bruno Liszcz oraz Orlikowski Szymon.
Jeśli chodzi o unihokej, to ekipa Wojtka Fijałkowskiego zakończyła turniej na drugim miejscu.
Przechodząc do Anwimu w wspinaczce sportowej, Błażej Kosmalski zdobył pierwsze miejsce w konkurencji na czas, trzecie miejsce w konkurencji na trudność oraz pierwsze miejsce w boulderingu. Dzięki jemu świetnym występom reprezentacja A W F Warszawa zajęła trzecie miejsce w klasyfikacji drużynowej mężczyzn.
Chcielibyśmy z całego serca podziękować Wam, sportowcom, studentom, którzy reprezentowali naszą uczelnię przez cały rok. Przynieśliście nam wiele szczęścia, wiele sportowych emocji. I co byś jeszcze, Kamila, od siebie dodała?
Z niecierpliwością czekamy na nowy sezon i trzymamy mocno kciuki za kolejne występy.
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia i zobaczenia niebawem. Cześć, oczywiście jeszcze srebrną medalistką Akademickich Mistrzostw Polski została oczywiście nasza praktykantka Julia Jaguścik. Gratulujemy, Julka, i pijcie wodę.